Postanowiłam dzisiaj z Wami podzielić się moim właściwie taką przepisem na wariację na temat naleśników. Oczywiście miałam dylemat, co zrobić na obiad. Jakoś tak dawno nie mieliśmy naleśników. Mówię, to jest szybkie zawsze i sprawdzone. Ale naleśniki w wersji na słodko z dżemem, owszem, bardzo lubimy, no ale to jest takie dosyć nudne, nie? Więc wymyśliłam sobie, że kupię u mnie w sklepie, pojawiło się od całkiem niedawno kapusta kiszona polska. Norwegia nie ma czegoś takiego jak kapusta kiszona. I mówię, może zrobię sobie jakiś farsz do tego. No i wymyśliłam sobie tak, czyli naleśniki tutaj się już smażą, proszę bardzo, tutaj jest już cały, cały niezły stosik, trzy pierwsze usmażył Grześ. Starłam sobie ser żółty, a tu zrobiłam sobie wcześniej farsz. I to też jest farsz mojego wymysłu, czyli kapusta kiszona, smażone pieczarki i miałam taką polędwiczkę wieprzową. Część tej polędwiczki wykorzystałam, zrobiłam takie bitki w sosie, a resztę tej polędwiczki pokroiłam w drobną kosteczkę, podsmażyłam i dodałam do tego. Żeby nie być gołosłownym, proszę bardzo, tutaj mamy o bitki z polędwiczki wieprzowej. To będzie obiad na jutro. Naleśniki się smażą i postanowiłam sobie, że spróbujemy, jak to wyjdzie, że naleśniki nafaszeruję farszem. Takie trójkąty zrobimy, a ułożę je na patelni tej tutaj, o, na papierze takim do pieczenia. Posypię serem i zapiekę w piekarniku. Nastawiłam tutaj piekarnik tak mniej więcej na 180 stopni. Mam termoobieg, więc podejrzewam, że to będzie po prostu migusiem, zapiecze się. To nie chodzi o to, żeby one się spiekły, chodzi o to, żeby się zapiekły. Więc naleśniki tutaj się smażą. Właściwie dosmażają się już resztka. Jeszcze tutaj mi pewnie ze dwa wyjdą. I niech się smażą. Troszkę podwyższę temperaturę, żeby było szybciej. Ile mam tych naleśników? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. No, mi się wydaje, że ze 14 naleśników mi wyjdzie. Nie na wszystko mam farsz i myślę sobie po prostu, że resztę po prostu zostawię do dżemu. Dżem, może do tego śmietanka albo jogurt naturalny, zobaczymy. To sobie Grzesiu na kolację dzisiaj zje.
Jest to <laughs> taki pierwszy filmik dotyczący gotowania. Twierdzę, że nie lubię gotować, ale wychodzi mi to dobrze. Nie chwaląc się, to jest opinia konsumentów. Staram się naprawdę wymyślać coś ciekawego, żeby te posiłki nie były monotonne, a po prostu były szybkie. Też myślę nad tym, żeby nakręcić filmiki dotyczące tego, co jemy w przyczepie kempingowej. Mam taki pomysł. Myślę, że za niedługo taki filmik będziecie mogli zobaczyć. No więc smaży się tutaj ostatni naleśnik. Postanowiłam sobie jednak wykorzystać taką mniejszą patelnię z taką rączką, którą można też wsadzić do piekarnika. I wiecie co? Mam taki papier do pieczenia. Zobaczymy. Myślę, że na tym ułożę te naleśniczki. Takie trójkąty, cztery, może mi się tutaj uda włożyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Naleśniki się dosmażają. Nasmarowałam wcześniej patelnię tłuszczem. Tu mnie czeka zmywanie, ale to nieduże. Używam oleju rzepakowego. Bardzo mało oleju leję na patelnię. Nie lubię, nienawidzę po prostu wręcz tłustych naleśników. I za chwilę będziemy dalej tworzyć. Mam nadzieję, że może ktoś będzie chciał sobie z tego pomysłu mojego skorzystać. I spróbuję. Mówię od razu, uprzedzam, że jestem kucharką intuicyjną. Robię, co mi podpowiada intuicja. O, ale mi się naleśniczek zrobił ciemny, ale to nic. Muszę troszeczkę zmniejszyć temperaturę. Tego podejrzewam wykorzystamy na słodko. Albo w ogóle nie wykorzystamy. Zobaczymy. Naleśniki jak smażę, zawsze układam tak na takim talerzu przewróconym, jakby można to powiedzieć, do góry nogami. Tutaj mam ser typu Gouda starty. Taki ser wydaje mi się ma dosyć wyraźny smak i fajnie, bo tak trochę zaostrzy nam. Farsz doprawiłam jedynie pieprzem. Dobrze, kuchenkę wyłączamy, patelnia będzie się studzić i spróbujemy, tak jak mówiłam, nafaszerować naleśniki, ale żeby to najpierw zrobić, to jeszcze wezmę talerz i przewrócę te naleśniki na drugą stronę. O, wezmiemy tak, cyk. Zaczniemy od tych, które były pierwsze. Tak, dobrze. Weźmiemy deseczkę, żeby nie robić tego na szafce.
O. I faszerujemy. To jest naleśnik usmażony przez Grzesia. Zobaczcie, jaki piękny mu wyszedł. Grzesiek ma taki przedmiot w szkole, to się nazywa matochelse i uczą się gotowania, ale w związku z tym, że teraz jest ten koronawirus, to kuchnię mają zamkniętą w szkole, a mają kuchnię naprawdę super wyposażoną. Ja nawet takiej nie mam. Tam mają wszystko, tam się uczą gotować, ale teraz jest sytuacja inna i muszą to robić w domu. Proszę bardzo, jeden naleśniczek. O, tu będzie troszeczkę się rozwalił, ale to nic. Nałożymy drugi farsz, znaczy farsz na drugi naleśnik. O. No i tak będziemy robić tak długo z tym farszem, póki go wystarczy. Mam nadzieję, że tak na każdy zje co najmniej po 3. Myślę, że to będzie bardzo syte. Drugi. Zobaczcie. 4 najpierw zrobię, potem przygotuję porcję dla męża, bo przyjdzie z pracy później, to sobie z piekarnika już gorący wyciągnie. Mamy też barszczyk instant, to ja może jeszcze do tego barszczyk mu przygotuję, bo bardzo lubi i będzie zadowolony. To jest taki mój pomysł na naleśniki. O. Zużyłam do tego jeden słoik kapusty kiszonej. Nie wiem, to jest słoik litrowy, ale tej kapusty tam zdecydowanie pewnie jest mniej. O. Dobra. I mamy czwarty naleśniczek. Myślę, że ja zjem 2, może Grześ zje też 2, a jak nie, to jeszcze mu dorobię. I teraz uwaga, posypiemy teraz to wszystko serem. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. O. I jest gotowe. I teraz tylko do piekarnika wsadzamy. Proszę bardzo. O. No więc wracamy. Myślę, że minęło jakieś dosłownie 10 minut. Myślę, że naleśniki mają już dosyć. Tutaj wyszło mi jeszcze, proszę bardzo, 6 z tym farszem z kapusty. 4 zostały na, podejrzewam, na dżem, na śmietanę, na jogurt. Co kto woli. Ser, resztka sera to będą posypane te naleśniki tą resztką sera. A tutaj wiadomo, każdy zna barszcz czerwony, instant. No i więc wyciągamy. Tak wyglądają naleśniki. Moja wariacja na temat naleśników nafaszerowanych kapustą kiszoną, pieczarkami, mięskiem, zapieczony w piekarniku posypanych serem żółtym. Wyglądają pysznie i na pewno tak smakują. No więc zaczynamy testować moje naleśniczki. A mówiła do Was Aga, życie na start, per asper ad astra. Moje naleśniczki, proszę bardzo, tu jest druga porcja, już przygotowana dla męża. Myśmy z Grzesiem swoją zjedli i powiem Wam, było primavera. <laughs> Fantastyczne. Polecam. Spróbujcie sami też zrobić takie naleśniczki.